Yo, hej, siemanko, ja jestem Adego 101 i jest to mój pierwszy odcinek na kanale, a więc jeżeli ty mnie jeszcze nie subskrybujesz, no to może zaczniesz. No i jeszcze nie zapomnij o łapkaczu w górę, no i o dzwoneczku. No i dzisiaj sobie zagramy w Arsenala. Nie tylko dlatego, że był nowy update, ale jak już był, to trochę o nim wam opowiem. No, nowe mapki, nowe skiny i nowe bronie. No to koniec gadania, przechodzimy do grania. Oj, tu nie kliknąłem. Dobra, tu. No i może do czerwonych, bo ostatnio tylko w niebieskich. Już tu widzę gościa. O, kurde, nie mogę trafić. No i mnie zabiła, krokodylek mnie zabił. A tak w ogóle od czego zaczęliśmy? Od Henry Rifle. O, to był właśnie ten skin, co jest w sklepie za 2400. Ja mam 2200, więc możemy go sobie dzisiaj kupić. O, tu ode mnie dostała? Chyba nie, ode mnie nie dostała, tu z dołu dostała. Dobra. Lecimy na kolejnych ludzi. Mamy jedno zabójstwo, jesteśmy ostatni. No bo też weszłem trochę później do gierki. Na 13 HP, ale mam asystę, tak? Tak, mam asystę. Teraz mamy Dragunowa. No takie trochę SKS, trochę taki kałach. Można to tak nazwać, ten pistolecik. Dobra, może pójdźmy tam tu górą. Tu zeskoczmy. Tu Paweła Jumpera zrobimy. O, gościu z łukiem. Czy to gościu mnie... Tak, gościu z łukiem mnie zabił. Tak, taki jest po prostu łuk. Czasem jest taki, kurde, ale super ten łuk. Ty to tak strzela, ja myślałem, że to tak szybko strzela. Zabrał mi. <laughs> Znaczy nie aż tak zabrał. Dobra, mamy dwa zabójstwa, jesteśmy najlepsi. Dobra, tu nikogo nie będzie, tak? Nie. Właśnie nie wiem dlaczego, ale zawsze jak to tędy idę, to mnie ten gościu. Chyba krokodylek on jest. Nie, Spaces, on jest pierwszy. Nie, drugi. To dziwne, że on nie jest pierwszy. Dobra, zabiłem go. Mamy teraz MK18. Dobra, tu mamy dziewczynę. Dziewczyna <laughs> pożegnała się. PPSH. Albo to się jakoś inaczej czyta. <laughs> No to nie wiem. Ej, tu ktoś stał. Uuu. Bye bye. Tu też, znając życie, to będzie ten spacet. Dawaj, wyjdź. Jak wyjdzie, to pożałuję. Dawaj. Dawaj. Ojcz, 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 ojcz. Nie udało mi się. Spaces mnie jak zwykle zabił. Który jest drugi. Ej, bo tu Spaces był. Spaces. Dawaj go, dawać go łukiem. Jednak się nie udało. To jakiś tam prosty.
Ja ogólnie nie jestem dobry aż tak w tą gierkę. Czasem to tam, kurde, jak grałem raz z kolegą, to tak się wkurzyłem. To, ojć, to byłem jakby pierwszy i się tak wkurzył i byłem gdzieś tak w połowie i się tak wkurzyłem, że jeszcze odrobiłem, ale nie byłem już pierwszy, tylko drugi. To tu gościu wystrzelił tak się. Albo on jest hakerem, albo ja jestem taki słaby. Dobra. Dobra, wreszcie coś zrobiłem. I tam gościu widziałem, ja to widziałem, tu jest. O, jak ładnie. O, to ja zabiłem? Tak, ja zabiłem, dobra. Tu pewnie ten gościu. <laughs> Zaczyna ze mną przegrywać trochę. Tu jest gościu. Tu jeleń nowy skin. Ja zabiłem go, tak. Teraz mamy maskę karabin. Jej. Ła, tu. Tu jeszcze. Oj, zabił mnie. Przepraszam oczywiście za lagi, jak wystąpią, bo chyba dzisiaj mój internet mnie nie lubi. Dobra, mamy jakiś tam łuczek, którego pewnie się nie da zabić. To ja zabiłem. Ja zabiłem, dobra, mam Nailguna. Nailguna mamy, Nailguna. Gula gula. Guna guna. Spokojnie, spokojnie. Ja właśnie gościa uratowałem. Albo no też siebie samego uratowałem. Ej, tu nie... Jak ten gościu nie dostał? No i winner oczywiście Spaces. Spaces winner. Cześć, patrz. No i zatańczymy. Jason tańczy. Może Midtown. Chyba nigdy nie byłem. Dobra, Hillside. A wiecie co? Royal Rail bym nawet zagrał. Free for all. To będzie Hillside, tak? Czy to tak, to co ja chcę? Dobra. My byliśmy w czerwonych, tak? Nie, czy byliśmy w niebieskich? W czerwonych byliśmy. Dobra, tak się jak w czerwonych musimy być. Jak nawet Railguna. Mamy Railguna. A to nie jest to. Po co ja brałem tamto? Ja tak z tego nie umiem tak niby na jeden raz, jak dobrze trafisz, ale nie jestem taki dobry. <laughs> Jak zwykle lagi. <laughs> Jeszcze na pierwszym odcinku, dobra. Postarajmy się tu. Jestem drugi, kurde! Pierwszy raz. Nigdy taki dobry nie jest. Ale po tej gierce chyba wejdziemy do sklepu, bo nie wiem, czy ja już tam nie będę miał. Tam 200 golda. Jeszcze na serio bardzo długo. To może się schodzić.
No czasem tutaj 200 golda to dla niektórych to na serio długo. Wcześniej to ja zbierałem takie coś, tam mi brakowało chyba 1000, czy nawet mniej. Aż te lagi. Ale ja ich nie lubię. No i kurde, tam po kilku bitwach ja patrzę, że to 200. No i właśnie się wtedy wkurzyłem. Tu są, tak? A jakoś mi tak na początku dobrze szło. O, może wróci dobra passa? No, nie, tak lider. Lider nie jest liderem chyba, jak ja dobrze spojrzałem. Dobra, jestem trzeci. To jeszcze nie jest źle, ale ich już nie dogonię, no właśnie. Nie, lider jest pierwszy, tak. Lider musi być liderem. O, już ten taki farces to już chyba wyszedł, ale dobra, byłem pierwszy. Bo ja chcę do sklepu. Ja chcę do sklepu. Dlaczego nie mogę do sklepu? To coś tu zmienili? O dobra, szok, pomagam. Tu się nic nie zmieniło. Dlaczego? No nie wiem. No to jak będziecie chcieli jeszcze kilka odcinków z Arsenala, może i nawet więcej, no to oczywiście tak, na tego sobie pozbieramy, jak on w ogóle będzie, może będzie jakiś ciekawszy. O, Glacier, no sam wybierałem. Do niebieskich trzeba teraz. I jak tu wiem, tu dadzą ci bardzo takie fajne bronie. Tu dadzą przepiękne bronie. Tu są chyba dają najlepsze bronie na świecie. Nie wiem, czy tam od czegoś zależy, że na mapce takie fajne bronie dają. Nie, hash pupi. Tak, to jest hash pupi. Ja tego nie lubię, ale to już taką złą bronią nie jest jak masket. Z masketa to się trafić nie da, dobra. Tu, czy... Ja też <laughs> chcę to mieć. <laughs> To jest super raźne, ale pewnie to kosztuje bardzo dużo. <laughs> Dwa zabójstwa mam, tak? Czy ja się cofnąłem? Tak, ja się cofnąłem. Oh my gosh. Mamy problem, Paweł. Mamy problem, bo z tego się nie da trafić. No właśnie. Jestem ostatni. A z tego się, jak już pierwszy raz nie trafisz, to nie trafisz. Nie ma szans. Dobra, wchodzimy se na górę. Może będziemy mieć troszeczkę więcej szczęścia na górze. Nie, tu nikogo nie ma. <laughs> Dobra, pokazywać mi się. Pokazywać mi się. Strzelam, strzelam w tego gościa. On dostanie. Dostał, dostał, dostał. A jednak ja dostałem. Bo jeszcze tamta. Mija mnie atakuje. Jeszcze dziewczyna. Jak mogła mnie taka dziewczyna <laughs> zaatakować z tyłu? Tak nie, to tylko mój. A jestem na dwóch zabójstwach. Bo Haszpupi mnie zawiódł. Też ten handkanon. To jest... Tu, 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 ru, tu, tu, ru, tu, tu. Tu, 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 dawać, dobra. I Haszpupi. No, nie uciekaj mi! Nie uciekaj, chcę cię zabić. Nie, nawet nie dostałem asysty, bo nie zadałem obrażeń. Dlaczego? Dlaczego świat jest taki okrutny? <gasps> O, ale... Co to było? Co to było, pan? Ja się pytam, co to było. Tak. Okej. Błagam, traf z tego. Jednak nie. Mam 5 zabójstw, jestem mistrzem nad mistrzami. Mnie się nie da pokonać. Jak on się nazywa? Pierdzioszek on się nazywa. Dobra. Nie wiem, dlaczego ludzie sobie... Na serio, aż tak musiała mi podejść, przecież to było strasznie proste. Jeszcze ten gościu ode mnie. Tak, jeszcze ja zabiłem tymi kuleczkami. To jest po prostu aż żałosne. Też to jest żałosne, że ta gościowa mnie zabija. Chyba ona jest na pierwszym miejscu. O, zejdźmy sobie tu. Chodź, chodź. Pa, pa. On się już boi. Ej, którędy on poszedł? To tu w ogóle można wejść? To jest sekretne przejście, przecież ja to... O, panie, jak tu szło siedzi. Okej. No to się tego nie spodziewałem. Dobra. Zabijmy tu tego, zabijmy tamtą. Jakoś łatwo <laughs> na razie idzie. Znaczy teraz łatwo idzie, ale wcześniej już tak nie było łatwo. No, ty giniesz i ja też ginę. Bo jakaś mnie Mija drugi raz zabija. Niegrzeczna dziewczynka. No, nie zasłaniaj mi swoją <laughs> łysiną. Dobra. Jeszcze mamy 10 zabójstw, jesteśmy najlepsi. Dobra, dawaj. Musiałeś być aż taki zły. Dlaczego? Dlaczego? Ja się pytam dlaczego. No, to zobaczymy, ile nam kaski dadzą.
I będziemy już tu kończyć, tylko jeszcze wejdziemy do sekretnego przejścia. Ktoś jest tu w sekretnym przejściu? Tak. Przecież tu ten gościu i ten tu, to lubią sekretne przejście. Czy nam wystarczy? Nie. Dlaczego nam się nic nie zmienia? No to może, żeby odcinek nie był aż taki ponury, to może sobie coś jednak kupimy. Load Lunch, Agent. Ja bym tego, ten Froto, ja chcę coś droższego. Ten jest fajny, ale sobie kupmy tego, takie rozpadanie. O. Dobra. I kupmy sobie jeszcze tego case'a. Tak, chcę go kupić. Wow! Co to jest? Co to jest? Ja chcę wiedzieć, co to jest. Już tu na locker wchodzimy. I tu ten, tak tu. Jakie mamy? Poczekać. Bo nie, nie, nie. Ty na serio Yeti dawali za darmo? Ty to Yeti dawali za darmo? Combine Spark. Poczekaj. Poczekajcie. Nie wiem. Nie. Ale nie wiem, dlaczego tu mam Yetiego. The Boy. Widzicie, mam tu slashera, ale Sektor Agent. Chyba sobie zmieniam teraz na tego. A jak tu się w ogóle zmienia? Ten kolor? To mogę sobie Bingofa na serio wziąć? Czy jak to tu? Czy jak to zmieniać? <laughs> Zapomniałem, jak się zmienia. Ale przecież ja tego sekreta agenta na serio. Combine Shit Search. No to mamy tego slashera na razie. To będę już kończył. To do następnego odcinka. Oczywiście lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. No i jeszcze raz powtórzę, do następnego odcinka. Cześć.